Witam wszystkich bardzo serdecznie na nowym filmiku. Dzisiaj 10 zł z 1984 roku. Mennica Państwowa biła monetkę w miedzioniklu na krążku o średnicy 25 mm, masie 7,7 g z rantem ząbkowanym. Druga strona monetki. Orzełek z czasów PRL-u. Z prawej strony pod łapą znak mennicy w Warszawie. Polska Rzeczpospolita Ludowa, 1984 rok. Nakład 15 755 600 sztuk. Cena w stanie menniczym do kupienia za 7 zł. I to by było na razie tyle. Do usłyszenia. Hej.